Miliona Bułgarów. Ich jest więcej jak was. Dzięki, trzymajcie się.
Znaczy, wiesz, Gienek, ja bardzo się cieszę, że weszłeś w moją rolę i zapowiedziałeś ten następny zespół z Podkarpacia, ale ja myślę, że oni jeszcze ci powiedzą, że musisz zagrać coś.
A ja do tangu zagramy zawsze to ostatni numer. A, B, C, spokojne. Zapomniałem o tym numerze.
Dobra, słuchajcie, Gienek coś tam mówił o czasie, że mu się skończył, ale mój zegarek, widzę, cofnął się trochę. Jedziemy, jeszcze jeden kawałek.
Słuchajcie, co mi się podoba, niektórzy organizatorzy robią zdjęcia, sorry, że my do tyłu, ale razem z wami jesteśmy, bo albo was mamy, albo sami jesteśmy. A tak przynajmniej jesteśmy wszyscy, a wy w tle. Będzie 1944.
Amira, pod scenę! Amira, pod scenę!
Że nie wiesz, skąd się cios. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz. To ten frajer z drugiej strony to wieczny wróg. Rozkaz bał, rząd w ranach, a już jest bez nóg. Miał 20 lat jak ty i chciał rzucić też. Ty dostaniesz wielki order z nieba i krew. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz. Jeszcze niespokojne. Potargały sam, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Jeszcze niespokojne, potargały sam, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, piecu napalimy, nakarmimy szalika, a potem gustnika. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, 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 idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, sztandar powiewa.